Witam serdecznie w programie Modnie i Wygodnie. Nazywam się Lena Różycka. Za chwilkę przeprowadzę stylizację, czyli wielką przemianę naszej bohaterce. W programie dowiecie się, jak zmiana wyglądu potrafi zmienić nas od wewnątrz. Zapraszam, zostańcie z nami. Martyna, dlaczego się zgłosiłaś do naszego programu?
Ponieważ brak mi pomysłów na siebie, chciałam zmienić swój styl. Mam nadzieję, że mi w tym pomożesz.
Pewnie. No to do roboty. No Martyna, zaraz wybierzemy Ci sukienkę butiku Ewa. Tak naprawdę mamy duży wybór. Zaraz pójdziemy tutaj. O, widzę już fajne kolory. Martynko, masz typ sylwetki klepsydry i jesteś bardzo podobna do Salmy Hayek i masz śniadą do tego karnację. I właśnie chciałam Ci zaproponować szafirową sukieneczkę, która by moim zdaniem do Ciebie bardzo pasowała. Jest bardzo luźna, która by mogła przykryć Twoje szerokie biodra, przepraszam, że tak powiem. I masz tutaj bardzo złoty, fajny naszyjnik. Także proszę, zapraszam Cię do przymierzalni.
Dziękuję.
A my idziemy dalej wybierać Martynie następną sukieneczkę. Bohaterka naszego programu jest bardzo podobna do Salmy Hayek i do tego jeszcze ma długie nogi. I właśnie chciałam jej zaproponować krótką sukieneczkę w kolorze jasnego różu, która tak naprawdę podkreśli wszystkie jej atuty. Martynko, gotowa jesteś?
Tak.
Przyniosłam Ci jeszcze jedną sukieneczkę. Mam nadzieję, że dopasuje do Ciebie. A teraz zapraszam Cię do środka. No i powiem Ci, bardzo ładna sukienka, ale tak naprawdę nie podkreśla nic. Ani Twojej pięknej talii, ani Twojego biustu i pogrubia Ci tylko. Dlatego zapraszam Ci znowu do przymierzalni. Załóż tą sukienkę, którą Ci przyniosłam. Tak naprawdę ta beżowa jest w trendzie tego sezonu. Ale fajna sukienka, ale Ci pasuje i do Twojej karnacji ten kolor, słuchaj, podkreśla wszystko, co trzeba i Twój biust pokazuje Twoje długie, ładne nogi. Jestem bardzo dumna z siebie i z Ciebie, że wybraliśmy taką sukienkę dla Ciebie. Dlatego zapraszam każdą kobietę do butiku Ewa na ulicy Wąbrzeskiej 11, w centrum handlowym Land, lokal 115. Każda kobieta tu znajdzie coś dla siebie i właścicielka tego butiku powiedziała, że każda dostanie prezent przy zakupie. Zapraszam! A teraz idziemy do butiku Vestilo.
Strike a pose.
A teraz, Martynko, do Twojej sukienki dobierzemy marynarkę. Chodźmy, zobaczymy, co butik Vestilo może nam zaproponować. I już widzę bardzo ładnym kolorze czerwoną. Chodźmy, zobaczymy, czy to pasuje do Twojej sukienki. Do lustra.
To jest za dużo.
A jaki masz rozmiar?
Jeśli chodzi o marynarki, to wydaje mi się, że 34.
34. Dobrze, to pewnie, że w butiku Vestilo są marynarki, sukienki w każdym rozmiarze, także żadna kobieta nie będzie miała z tym problemu. Kolor naprawdę jest zaraz w trendzie, ale zobaczymy, czy pasuje tutaj. No i powiem Ci, Martynko, że mi się nie podoba, bo generalnie ten kolor beżowy, to znaczy różowy, beżowy jest zbyt delikatny dla takiego zbyt czerwonego koloru marynarki.
Mhm.
Dlatego wyjdziemy dalej wybierać inny kolor. Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze mamy. Tak naprawdę do tej marynarki jeszcze możemy wybrać pasek i naszyjnik. I jaki to kolor może być? No pewnie, że tylko biały. Dlatego już widzę na manekinie jest biała marynarka. No i super, mi się bardzo podoba. Naprawdę strzał w dziesiątkę. Jak się czujesz, powiedz?
Bardzo dobrze. Wydaje mi się, że to był super wybór.
Bardzo dobrze?
Lepsza na pewno od tej czerwonej.
Super. Tak. Bo tutaj można nawet założyć jakiś pasek, tutaj naszyjnik jeszcze i to nie będzie za dużo.
Aha. No i przede wszystkim jest elegancja, a ja wolę bardziej jednak na elegancko się ubierać.
Elegancja, tak. Na elegancką. No, dlatego zapraszam do butiku Vestilo, gdzie każda znajdzie tu i marynarkę, i sukienkę, i do pracy, i na co dzień, i na imprezę. Ulica Wąbrzeska 11, Centrum Handlowy Land, lokal 118. Zapraszam. A my lecimy dalej po buty. Mamy piękną sukienkę, mamy piękną marynarkę. Brakuje nam tylko butów, dlatego zapraszam do butiku Shoes Shop. Martynko, a jakie buty nosisz na co dzień?
Zazwyczaj na obcasie, na koturnie.
Na obcasie, na koturnie. A na imprezujesz często?
Od czasu do czasu.
A co zakładasz na imprezę?
No zazwyczaj szpilki.
Szpilki. A to super wygodne buty tak naprawdę. Miałam też takie kiedyś i powiem Ci, to jest po prostu I na imprezę, i na spacer do parku, i na zakupy, naprawdę. Także proszę Cię, przynieś te. I też bardzo mi się podoba ten kolor, taki ciemny granat. Dlatego weźmiemy też, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Martynko, te buty bardzo pasują do Twoich nóg, podkreślają Twoje długie, piękne nogi. Dlatego jestem bardzo zadowolona z naszego wyboru. I ten kolor, bo on się nie rzuca od razu. Jestem bardzo zadowolona. Zapraszam wszystkich do butiku Shoes Shop, ulica Wąbrzeska, Centrum Handlowy Land. Martynko, co ty na to, żeby wybrać torebkę?
Jestem za. Uważam, że to jest niezbędny gadżet kobiecy.
Jesteś To dokładnie, także idziemy do sklepu mojatorebka.com. Zapraszamy. Mamy tak duży wybór i kolory w ogóle po prostu... Jak myślisz, jaki by kolor do Ciebie dopasował? Bardzo lubię zebrę.
No a ja kolory, tak jak mówiłam na początku.
Tak? Dokładnie. A jakie kolory nosisz?
Przeróżne.
Faktycznie może być za duża i troszeczkę niewygodna, jak na przykład na imprezę, nie? Dlatego już widzę w bardzo ładnym kolorze torebeczkę zieloną albo pomarańczową.
No to mnie się bardziej chyba podoba pomarańcz.
Pomarańcza. A to zobaczymy w całości, jak to wygląda z pomarańczową torebką. Bardzo ładnie. Jak się czujesz?
Super.
Moim zdaniem to podkreśla jeszcze bardziej Twoją osobowość i nie gubisz się w tym wszystkim. Mi się bardzo podoba.
Mnie również.
Zapraszamy do sklepu Moja Torebka w przejściu podziemnym, Aleja Jana Pawła, lokal 62. Jesteśmy w Centrum Kosmetyki Profesjonalnej Imago, a teraz czas na make-up. To, co kobiety lubią najbardziej. Zapraszamy!
Na początku oczyścimy twarz naszej modelki. Kolor podkładu będę sprawdzać tutaj na żuchwie. Dobrze, jeżeli już dobrałam, jest odpowiedni, zaczynam od czoła. Do podkładu dodam trochę bazy, która utrwali go i pozwoli, aby utrzymał się on jak najdłużej. Dobrze. Następnie korektorem zakryję niedoskonałości. Dobieram odpowiedni kolor.
Teraz je trochę rozetrze i utrwalę pudrem. W ten sposób już czoło jest gotowe. Żeby zrobić dobry makijaż oczu, musimy oczy najpierw, powieki, przykryć podkładem. Są one wtedy wygładzone i jednolite. Aby makijaż trzymał się długo na oczach, zapudrowuję ten podkład, który przed chwilą nałożyłam. I teraz mogę zacząć makijaż oczu. Jeżeli chodzi o cienie, są to kolory brązu, beżu i pomarańczowy oraz złoty. Jeżeli chodzi o makijaż oka, bardzo ważnym elementem są rzęsy, które oczywiście musimy pomalować tuszem. Prowadzimy go od dołu do góry, podkręcając rzęsy i nadając im upragniony czarny kolor. Gdy już pomalujemy górne rzęsy, zaczynamy dolne. Ruchem szczoteczki rozczesujemy i nakładamy odpowiednią warstwę. I drugie oko i dolne. Jeżeli chodzi dalej o twarz, to nakładamy na policzki, na nos i brodę naszą bazę pod podkład. Już baza jest nałożona, to nakładamy podkład, który wcześniej dobraliśmy kolorystycznie. W tej chwili nasza modelka ma już nałożony podkład oraz zakryte niedoskonałości. Nałożę teraz troszeczkę korektora tutaj pod oczy, bardzo delikatnie, aby je rozjaśnić. A następnie zapudruję twarz. Ten kolor różu odświeży buzię oraz podkreśli jej atuty. Pędzelkiem jeszcze od pudru troszkę go rozprowadzimy i rozświetlimy kości policzkowe. Dobierzemy szminkę kolorystycznie pasującą do cienia i oczywiście do urody modelki.
Usta delikatnie podkreślamy błyszczącą szminką, aby je odświeżyć i nadać im zdrowy wygląd. Podkreślamy ich kształt. Na koniec wezmę taką szczoteczkę i przeczeszę brwi. Dobra.
Wow, dziewczyny, ale zmiany. Martynko, masz fantastyczny makijaż. Proszę, żebyś odwróciła i oceniłaś sama. I powiedz, jak się czujesz?
Rewelacyjnie, jestem bardzo pozytywnie zaskoczona.
Bardzo dziękujemy Magdzie za wspaniały makijaż, a my spędziliśmy wspaniały czas w Centrum Kosmetyki Profesjonalnej Imago, które się znajduje na ulicy Konopnej 10 w Warszawie. Zapraszamy serdecznie. Jak się czujesz po dzisiejszym programie, Martynko?
Bardzo dobrze się czuję, są zmiany widoczne, właśnie o taką stylizację mi chodziło.
A co Ci się podoba najbardziej?
Wydaje mi się, że makijaż.
A mi tak naprawdę, Martynko, podoba się wszystko. Całość, jak to wszystko razem wygląda. I ta pomarańczowa torebka, która jest na kontraście ze wszystkim, i ta piękna sukienka, która właśnie podkreśla, pokazuje twoje piękne nogi, marynarka, makijaż. Dlatego bardzo jestem dumna z nas. Dziękujemy, że byliście z nami. Zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka.
Here's what it's for, so come on, go. Let your body move to the music. Hey, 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 come on, go. Let your body go with the flow. You know you can do it. All you need is your own imagination. So use it, that's what it's for. That's what it's for. Go inside for your finest inspiration. Your dreams will open the door.